tvpodkarpacie.pl.
Rozpoczęły się sanockie kulturalia organizowane w ramach siódmych juwenaliów podkarpackich. Pierwszym akcentem był barwny korowód studentów, którzy wspólnie z władzami uczelni i wykładowcami przeszli spod budynku głównego PWSZ na sanocki rynek, gdzie nastąpił symboliczny moment przekazania kluczy do bram miasta. Zapraszamy do obejrzenia relacji wideo z inauguracji święta studentów w Sanoku.
Po raz pierwszy impreza ta nosi tytuł Kulturalia. I jest to impreza nie tylko dla studentów, przez studentów organizowana z udziałem studentów, ale również, jako że uczelnia nasza jest bardzo mocno związana z miastem Sanokiem, z mieszkańcami Sanoka, to jest to również impreza dla miasta, dla mieszkańców Sanoka i okolic.
To są takie dni, nie dość, że są dni wolne, to jeszcze można się tak zintegrować wspólnie wszyscy, także jest bardzo fajnie. Czekamy tylko na więcej osób, które się przebiorą. Myślę, że nie będziemy jedyne, <laughs> nie będziemy się wyróżniać bardzo, ale fajnie, fajnie, że pogoda myślę, że nam jeszcze sprzyja.
Juwenalian to okres radosny, tutaj jest okazja do tego, żeby się pobawić. Wiosna już jest w takiej fazie rozwoju, po prostu <laughs> wszyscy się cieszą, można sobie wyjść na pole, na spacer ładnie tutaj z kolegami się spotkać, pośmiać, także to też jest okazja do tego, by razem właśnie z kolegami z naszej szkoły tutaj się pośmiać troszkę, powygłupiać.
Cudowny nastrój, świetna pogoda i nie myślimy o sesji <laughs> na razie.
Z naszego roku dziewczyna jest organizatorką całą, także mamy nadzieję, że będzie trzymać pieczę nad nami wszystkimi, że się wszystko ułoży. Także wszystko się odbędzie tak, jak powinno, zgodnie z planem. Myślę, że nie będzie żadnych niepożądanych sytuacji.
Nigdy w dresach nie chodzimy oczywiście, nie? Zawsze mundurek, tutaj krawat, a tak to teraz okazja do tego, żeby się pokazać jako dresy. Tutaj klasyczna żonobijka, kij, tutaj pałeczka, taka.
Tak. Oczywiście wszystko w formie żartu.
Dokładnie.
Czyli na luzie.
Tak O to chyba w tym wszystkim chodzi.
Dokładnie.
Życzymy dobrej zabawy.
Dziękujemy bardzo.
Na imprezę. Jasne, że na imprezę musimy się zabawić.
Koncerty, no a później oczywiście imprezę w kakao, więc zapraszamy.
Jest super atmosfera, dużo przebrań, są od klaunów do <laughs> jakichś tutaj, nie wiem, pielęgniarki są przebrane za pielęgniarstwo, za krew również, co jeszcze więcej, ratownicy również się super przebrali. Atmosfera jest w porządku, wszyscy się fajnie bawią.
Myślę, że ten czas będzie dobrze przeżytym czasem, będzie czasem dobrej zabawy, zdrowej zabawy, bezpiecznej zabawy, będzie czasem ładowania akumulatorów przed sesją i później zaprocentuje to jak najlepszymi wynikami osiągniętymi z egzaminów właśnie w czasie sesji. Życzę naszym studentom i nie tylko studentom dobrej zabawy i oby te życzenia się spełniły.
W imieniu burmistrza miasta Sanoka, Tadeusza Pióro, przekażę za chwilkę klucze do bram miasta Sanoka na ręce przewodniczącej samorządu studenckiego. I życzę Wam dużo dobrej, dobrej zabawy. I pamiętajcie, dzisiaj Sanok jest pięknym miastem, żeby w poniedziałek również było tak samo piękne. Dziękuję.
Słuchajcie, mamy to, mamy otworzone bramy miasta, mamy klucze, możemy imprezować. Obiecujemy, że będzie miasto tak samo piękne, jak jest do tej pory w poniedziałek. Posprzątamy po sobie, jeśli będzie trzeba. Rozpoczynamy Kulturalia 2017 PWSZ Sanok.
tvPodkarpacie.pl.